No i nadszedł nowy event. Oczywiście eventem to jednak ciężko nazwać, ze względu na to, że ograniczony jest tylko i wyłącznie do możliwości zakupowania różnych rzeczy u córki na Deimosie. No, jak widzicie, na Deimosie jest sporo osób, wszyscy się rzucili, żeby zobaczyć, co tam takiego ciekawego jest. A w każdym razie, jeżeli chodzi o Naberus, jest to pradawne święto Orokin, właściwie festiwal śmierci i psot, w którym piękni i nieśmiertelni Orokin ubierali się brzydko i świętowali właśnie zgniliznę, potworność i robili sobie różne psoty. W każdym razie tak to wyglądało. Z tego, co będzie można się dowiedzieć w trakcie tego eventu. O, jakie ozdoby. <laughs> Dynie, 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 jeszcze raz dynie. Czyli z tego wynika, że ten festiwal Naberus pochodzi po prostu od Halloween, prawda? No i mamy tu u córki dodatkową opcję gratki Naberusu.
It's Naberus! You do know what that is, right?
A zobaczmy, co ona mówi. Starożytny orokiński festiwal śmierci, mroku i dewiacji.
The ancient Orokin festival of death, darkness, and deviance?
Dewiacji.
The happiest time of the entire year!
<laughs> Najszczęśliwszy czas w całym roku. Odkopałam wszystkie stare rodzinne dekoracje.
I dug out all the old family decorations. Take a look.
Zobacz, jedna z nich opowiada nawet historię.
One of them even tells a story.
Okej. To zobaczmy.
Naberus is all about raising the ghosts of the past.
Co my tu mamy? Mm, efemerę Naberus.
For the immortal Orokin, that meant everything we thought we'd left behind.
Chciałem ją. To takie nietoperzyki, które latają wokół nas. <laughs> Widziałem, jak inni posiadali.
Mortality, mystery, fear of the dark.
Cieszę się, że będę mógł to zakupić. Jak widzicie, potrzebne są żetony matki do kupowania tego wszystkiego. W tym przypadku czterdzieści pięć żetonów, żeby kupić schemat. No to nie jest gotowa efemera, to jest zaledwie schemat. Oczywiście kupuję. Następnie są dwa elementy do zawów. W przypadku osób, które nie korzystają, nie chcą korzystać z zawów, nie musicie ich kupować, nie będą Wam potrzebne. Z kolei w przypadku osób, które lubią bawić się zawami, lubią sobie produkować różne warianty, obawiam się, że tych części tego i następnego schematu będziecie potrzebowali wiele. Ile? Ciężko powiedzieć. Być może więc warto skorzystać z jakiejś strony, która pomaga w budowie zawów, gdzie możemy sobie wszystko ustawiać, popatrzeć, jak dany zaw będzie wyglądał. Znaczy wyglądał to może nie, ale jakie będzie miał parametry.
W opisie zostawiam dla Was specjalnie link na ten temat, dzięki czemu będziecie mogli się ewentualnie zorientować, ile tych elementów będziecie potrzebowali. No i tam jeszcze po drodze były przed chwilą e, skórki do dwóch broni. Do grama mi się bardzo podobała, do basmu nie. Kolejne dwa elementy do kupienia to są schematy głowni zawów i tu polecam każdemu, żeby kupił po jednej sztuce, ze względu na to, że na tej podstawie wybudujemy sobie jakiekolwiek zawy, tak, i one będą wliczały się do poziomu masterki dzięki tym głowniom. W przypadku z kolei osób, które lubią zawy, no to chyba dobrze by było kupić przynajmniej po dwie sztuki, ze względu na to, że można wybudować na ich podstawie dwie różne bronie. Dalej mamy Exodię Zarazy. Jeżeli chcecie ją skompletować, to oczywiście musicie kupić dziesięć sztuk. Tak samo jak Exodię Zakażenia, także jeżeli Was jest, interesuje, to dziesięć sztuk, żeby mieć komplet. Exodie oczywiście służą do wkładania do zawów, więc jeżeli nie używacie zawów, to albo nie kupujecie, bo wam nie będą potrzebne, albo kupujecie sobie, żeby później odsprzedać innym graczom, a później to oczywiście gdzieś tak za kilka miesięcy, bo wtedy będą w cenie ze względu na to, że nie będą niedostępne. No i tam po drodze były glify, paleta barw, skórka do Nekramecha, znak na pierś, <laughs> no i ta szepcząca zabawka Naberus. Wykonany ręcznie przez babcię ten makabryczny ornament opowiada specjalną historię. Tak, to na koniec filmu wam to puszczę. Oczywiście polecam to, żebyście sobie sami to obejrzeli, gdzieś kupili, umieścili, ale te osoby, które nie chcą tego zrobić, nie chcą wydawać żetonów matki na zakup tej zabawki, będziecie mogli na moim filmie to sobie obejrzeć. Tak samo w przyszłości, jeżeli ktoś był ciekawy, na czym to święto Naberus polegało w grze Warframe, po obejrzeniu tego filmu będzie mniej więcej wiedział. <laughs> Więc tak jak mówię, na końcu filmu dam to. Zresztą w opisie są linki do poszczególnych elementów filmu, także możecie sobie przeskoczyć następną część, bo ja teraz pójdę zarobić żetony matki, bo mi zabrakło.
See you soon.
Nie mam za co kupić tej zabawki. Ale wpierw sobie wyprodukuję efemery Naberus. Jak widać, potrzebne są skrzydła Kondroka i kuwa. Skrzydła Kondroka to oczywiście zdobędziecie na równinach Eidolon, polując na kondroki, znaczy polując, zabijając je. <laughs> Dosłownie. Okej, niech się to robi, a ja zrobię misyjki za pomocą hydroida, którego przystroiłem odpowiednio do tego święta. Przynajmniej tak mam nadzieję. Podoba wam się? <laughs> No to teraz gameplay. <laughs> Oczywiście możecie go przeskoczyć, nie musicie tego oglądać. Tym bardziej, że nie mam zamiaru opowiadać w jego trakcie jakichś niesamowitych, fascynujących rzeczy i pokazywać, jacy są przeciwnicy, jakie mają cechy. No, nic z tych rzeczy. Po prostu poszedłem sobie na misję i to nie jedną. Oczywiście w tym filmie umieszczę tylko pierwszą, na którą poszedłem, resztę nie, żeby was nie zamęczać. Całkiem, całkiem mi to nie na myśli.
Located.
Zresztą, tak jak mówiłem, można sobie przeskoczyć.
Destroy it with weapon.
Jak widzicie, pierwsza rzecz to musimy zniszczyć te ule, ale one się blokują takimi hmm, gałęziami, czy jakby to tam. Musimy po prostu powybijać plagę, która się zbiera w okolicy, dzięki czemu, nie wiem jakim cudem, ul się odblokuje i będzie można go zniszczyć. Ale jeżeli wykonujecie zlecenia tutaj, no to chyba doskonale o tym wiecie. No i proszę bardzo, ul jest gotowy do zniszczenia.
Area clear. We should locate another hive.
To mkniemy sobie dalej. Jup, jup. Zygzakiem, zygzakiem w tą i w tamtą.
Oh, look! There's a hive!
I w formie wody trochę będzie szybciej.
Infested activity spiking. They will be upon you soon.
No i puściłem e, oczywiście macki hydroida. Czemu by nie? Jestem hydroidem, to mogę. <laughs> Zresztą mam dynię na głowie, to mogę robić różne dziwne rzeczy. Tak se myślę.
That's the lot! You dealt with the Scratchikins double quick!
No. I trzy ule zniszczone. Nie wiem kiedy, jak, ale już.
Now we can continue the restoration project unimpeded.
Soczewka Maguraj. No, nie za bardzo mi się w tej chwili przyda, ale albo mogę ją sprzedać, albo zostawić i w przyszłości wykorzystać, bo w przyszłości takie rzeczy się bardzo przydadzą.
Researcher Latrux has agreed to assist our reclamation efforts. Please protect him while he conducts the necessary survey.
Ale zawsze można na rynku posprzedawać, ludzie chętnie kupią. A ja trochę zarobię platyny. Czemu by nie? O, ten naukowiec Greener. Znowu trzeba będzie się wałęsać przy nim. No cóż, trudno się mówi. Trzeba go bronić, a przy okazji zabijać całe plugastwo w okolicy, czasami nawet dość daleko od niego, ze względu na to, żeby zebrać wymagane próbki. dwadzieścia pięć prób do zebrania. To czasami może potrwać. Nie dość, że trzeba właśnie się wałęsać po całej okolicy, żeby zbierać te próbki, to jeszcze trzeba go pilnować.
Zadanie, że tak powiem, dość niewygodne, zwłaszcza jeżeli gramy solo. Na szczęście jest grupa chętnych osób na misję, więc nie ma problemu. A to, co w rękach trzymam, to moja nowa zabawka, Kochma, taka specyficzna, bardzo specyficzna strzelba. Dopiero ją ekspię, więc szczerze mówiąc dużo obrażeń nie zadaję. I póki co się zastanawiam, jak ją zrobić, ze względu na to, że szanse na obrażenia krytyczne ma ona niezbyt duże, za to szanse na status wielgaśne. Problem w tym, że nie znam moda na y, broń główną, y, która zwiększa obrażenia y, w przypadku, gdy przeciwnik ma wrzucone status. W przypadku broni białej taki mod jest i warto go korzystać w przypadku broni, które zadają statusy, czyli mają dużą szansę na status, ale w przypadku broni głównej to nie znam takiego moda. To znaczy albo go wcale nie ma, albo jeszcze mi nie wpadł, a ja szczerze mówiąc do tej pory nie zainteresowałem się tym tematem. Jeżeli coś wiecie, że takie cudo istnieje, to dajcie znać. <laughs> Bo szczerze mówiąc bardzo by się przydało. No bo jeżeli będę ciućkał tak po takiej niewielkiej ilości obrażeń tą strzelbą, to trochę lipa. A przydałaby mi się główna broń jakaś dobra. Wciąż nie mam. Yy, myślę nad kupieniem kit gunu w wersji jako broni głównej, a nie broni bocznej. I zrobienia z tego yy, coś dobrego. No ale póki co yy, muszę i tak poekspić to, co już posiadam, co już wybudowałem. No i miło by było, żeby to coś zadawało jakieś konkretne obrażenia. Taka, ta śmieszna taka strzelba, ze względu na to, że ona jakby rozkręcała się, jeżeli chodzi o szybkość strzelania. Trzymamy przycisk i ona robi pyk, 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 pyk. <laughs> Tak śmiesznie strzela. Nawet zakładając, że nie ma żadnych modów, które jakby zwiększają obrażenia ze względu na statusy, to może być dobrze współgrać z bronią białą, która właśnie ma taki mod. Czyli najpierw ze strzelby powrzucam te statusy, w tym przypadku na krwawienie, a następnie białą bronią machu, machu, ciachu, ciachu i nie ma ciebie brachu. A właśnie mój zenitar jest tak zrobiony. Zrobiłem go pod statusową broń, czyli żeby zadawał, yy, znaczy nakładał statusy na przeciwnika i przy okazji zwiększają się obrażenia, im więcej statusów ten przeciwnik posiada. Tak póki co wykombinowałem. Jak już wielokrotnie wspomniałem, ja się bawię tą grą. Nie zerkam za bardzo do poradników. Szczerze mówiąc, sam sobie układam te różne konfiguracje, więc nie zawsze one będą efektywne, czyli najlepsze. Ale jestem pogodzony z tą <laughs> kwestią. Zabawa to zabawa.
Friendly Fox says we're all looking for the same.
Hydrauliczny celownik. Hm, taki mod.
He says we're in the right area and everything.
No niech będzie.
This is so exciting!
Mnie to i tak w tej chwili generalnie interesują żetony matki. Potrzeba ich wiele.
A large predatory organism in the vicinity must be removed before we can reclaim the base.
Niestety bardzo wiele. Zwłaszcza, żeby Exodię sobie zakupić.
Use bait to lure it out.
Oj, ale żem się wywalił.
In order to proceed, you will now need to gather material.
Planuję kupić to oczywiście, żeby mieć komplet Exodii, tych dwóch. I myślę, że kupię sobie też na daleką, daleką przyszłość, żeby kiedyś tam odsprzedać. Także trochę tych żetonów będę musiał zarobić, ale dzięki temu za kilka miesięcy powinienem zarobić troszkę platyny. Nie jest to głupi pomysł, prawda? No bo oczywiście te Exodia będą już niedostępne, a przez rok. A w międzyczasie na pewno znajdą się osoby chętne, które chciałyby je posiadać, a nie będą miały normalnej możliwości, więc będą musiały zakupić za platynę, jeżeli będą bardzo, bardzo, bardzo chciały akurat te Exodie posiadać. Także okej. W ogóle się cieszę, że są te części do zawów, ze względu na to, że brakowało mi ich. Ostatnio jak sobie na głównym koncie układałem zawy, bardzo brakowało mi tych dodatkowych elementów.
That should be sufficient. Use the vessel to begin infusing the bait.
I no niestety musiałem stworzyć sobie bronię bez nich.
Infested will now be drawn to the infuser.
A tu patrzcie, są, mogę sobie kupić, mogę sobie wyprodukować ciekawsze, jeszcze lepsze zawy niż do tej pory i się nimi pobawić.
Terminate them close to the vessel to speed up the process.
Oczywiście mówię tutaj o moim koncie Azgheros.
No bo tutaj jeszcze, że tak powiem, do zawów, znaczy daleka droga to nie jest, bo generalnie mam coraz wyższy, wyższą rangę, jeżeli chodzi o reputację u Ostronów i to już bliżej niż dalej jest do końca zdobywania tych rang. Później więc będę mógł spokojnie kupować wszystkie elementy do zawów i produkować sobie z nich jakieś fajne bronie.
If the infested are eliminated too far from the vessel, this will not work.
Oczywiście nie będę tutaj aż tak bardzo eksperymentował jak na tamtym koncie. Tu już wyprodukuję to, co uznam za najlepsze. O, i oczywiście tą wiedzą się z wami podzielę. A czemu by nie?
If the infested are eliminated too far from the vessel, this will not work.
<laughs> No i tu oczywiście mamy kolejne zadanie.
Only infected that are terminated in proximity to the vessel function.
Musimy zabić określoną ilość przeciwników. Znaczy to jest druga część tego zadania.
If the infested are eliminated too far from the vessel, this will not work.
Musimy zabić tutaj określoną ilość przeciwników w tym okręgu, żeby pojawił się ten bosik, mini bosik, którego za chwilę, o, nawet nie za chwilę, już yy, zajumałem.
The desired target is approaching. Eliminated to fulfill mission parameters. A flawless victory. Well, effective anyway.
<laughs> Dobra, żeton matki, endo, okej.
The target is no more. Parameters exceeded.
Iż ty, nie lubię tego. O kurna, ale się przyczepi.
Well done.
O, o, oczep się.
In my defense, there was no indication of a second entity.
Dobra. Przewrót. E, przewrót pozwala nam pozbyć się tego gówna z głowy.
Unpleasant.
<laughs> Okej.
You are in proximity to the base location.
Okay. Ten event wyskoczył wcześniej niż to myślałem.
Once I reactivate the dormant elements, the infested will attempt to prevent completion of the process.
Myślałem, że będzie dzień później. Kolejnym filmem miało być wydobywanie minerałów na Orb Vallis, a później wydobywanie minerałów tutaj.
Prepare for area defense. Please keep the established perimeter secure. Thank you.
No ale jak widzicie, event moje plany trochę zepsuł.
The infested appeared to see this as a territorial dispute. Not backing down.
<laughs> Na szybko, jak widzicie, nakręcam kolejny film, żeby podzielić się z informacjami z wami. A tu obejrzę sobie walkę womów. Nie, nie powinien być tu taki strumień biegnący w tamtym kierunku? Hm. Mi się wydawało, że kiedyś był. Chyba że w drugą stronę, od niebieskiego do tego, yy, do tamtego to leci. Oczywiście nas nie, tych womów nie pamiętam, jak zawsze. <laughs> Nieistotne. Hop, na dół. No to już ostatni etap, czwarty. Po prostu musimy chronić ten obszar. Tyle. Tyle to wystarczy. A więc niech wici ruszą w bój. <laughs> Okej, to nie są wici, tylko macki. Dobra, dobra.
Zrobiło się już późno w nocy. Na moim zegarku jest po trzeciej. Ale no cóż, nagrywam. Nagrywam, bo jutro postaram się w miarę możliwości zająć kolejnym filmem z Warframe'a. Okej. Trzeba zabić potwora. No już chyba przez to, że jest tak duży, to nawet nie wiadomo, czy padł, czy nie padł, bo nie widać tych wskaźników życia. Co do Zenitara, to jest genialna biała broń. Jestem bardzo zadowolony, że ją sobie wybrałem. Znacznie mi to ułatwia, przebija wszystko, co posiadam na chwilę obecną. I według mnie to jest najrozsądniejszy zdecydowanie wybór, gdy mamy setny dzień logowania. Ciap, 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 ciap. Chyba będę musiał wrzucić moda, który przyspiesza strzelanie, bo jednak te ciap, ciap, ciap jakieś zrobiło się powolne.
Noid tells me there are strong connections across the network.
Wydawało mi się, że wcześniej szybciej to było.
Reclamation is a success.
Hm. Okej.
Hostiles eliminated.
Uff. Misja za nami.
The area is secure.
A przede mną jeszcze trochę. <laughs> Nie. No już w międzyczasie zdążyłem tak naprawdę zrobić sobie te misyjki i pozarabiać te żetony matki, także to był ostatni wypad tak naprawdę. Trochę was, że tak powiem, wkręcałem. <laughs> No to przejdźmy się teraz do córki, żeby zakupić zabaweczkę. O, a ten co tak kuca? Ja też tak potrafię. Proszę. A możemy przecież też wykonać jakieś gesty. Zatańczmy taki. Znaczy to nie jest taniec, to jest ćwiczenia. Takie relaksacyjne. O, jestem I'm the boss. A, jeszcze z takim kiwnięciem śmiesznym. Bo widzę, że on tańczy, to ja też wybiorę sobie jakiś taniec.
Eyes open. There's glass resonance in your neighborhood.
Gdzie tu jest? O, niech będzie taki. <laughs> To na rozluźnienie. Mhm. Ciekawy wygląd. Coś mi mówi, że ta szalona kombinacja kolorów jest fajna. Przynajmniej na chwilę. <laughs> Dobrze. A więc kupuję sobie szepczącą zabawkę Naberus. Ok, teraz to tylko trzeba umieścić gdzieś na orbiterze.
Go and cause trouble.
Idź trochę nabrój. Innym razem, innym razem, ale na pewno nabroję.
Until next time.
Po dłuższej walce udało mi się umieścić tą zabawkę na orbiterze. A trochę to potrwało, powiem szczerze. <laughs> Dłużej niż bym się spodziewał, ale udało się. Myślę, że fajne miejsce sobie znalazłem. Okej, dobra, no to posłuchajmy, co nam babcia opowie.
Would you like to hear a story for Naberus?
Czy chcesz usłyszeć historię o Naberusie?
One that I told my grandchildren when they were small.
Opowiadałam ją moim wnuczętom, kiedy byli mali. Bardzo dobrze.
Very well.
Dawno temu, w czasach Orokin, złoci ludzie mieszkali w okropnym luksusie.
Long ago, in the Orokin days, a golden people lived in spoiled luxury.
Jeśli ich ciało nie domagało, brali sobie nowe, tak jakby zbierali mapriko w sadzie.
If a body wore out, why, they would take a new one as easily as plucking a maprico.
Taka była tajemnica kuwy.
Such was the mystery of the Kuva.
Co stało się w takim razie ze śmiercią i chorobami?
So, what became of death and disease?
Och, było ich pełno, po prostu nie pośród Orokin.
Oh, they were abundant, but not for the Orokin.
Oni byli ponad zwyczajną śmierć.
They were above petty death.
Ich pogarda była tak wielka, że ogłosili wyjątkowy dzień, w którym nabijaliby się ze wszystkiego.
Such was their contempt that they decreed a special day on which to make fun of it.
W czasie Naberusu, nocy upamiętnienia, błyszczący ludzie śmiali się ze śmierci.
On Naberus, the night of memory, the shining people laughed at death.
Ubierali się w stroje przypominające dawne dni, dni śmiertelności.
They dressed in costumes that recalled the old days of mortality.
Czaszki szczerzyły w upiornych uśmiechach, korytarze błyszczały demonicznym światłem.
Skulls gleamed, always guttered with demon lights.
Na jedną noc piękno było na wygnaniu.
One night, beauty was banished, rot and monstrosity held sway.
Zgnilizna i potworność dzierży władzę. W czasie jednego specjalnego Naberusu troje pięknych Orokin było znudzonych, jak im się często zdarzało.
Now, on one very special Naberus, three pretty Orokin were bored, as Orokins so often were. Naberus no longer holds its magic for me, sighed one.
Naberus już stracił swój urok, jeśli o mnie chodzi, wzdychał jeden. Maski i kostiumy są dla dzieci, westchnął drugi.
Masks and costumes are for children, grumbled another.
Po co podążać za tłumem, zastanawiała się trzecia.
Why follow the crowd, mused the third.
Czy nie jesteśmy śmietanką wśród śmietanki?
Are we not the very elite of the elite?
Ha, ha!
Ha ha!
Zbierajcie się, moi całuśni, moi pyszni.
Ah, my Kissingtons, my luscious loves.
Poślijcie po niebieską kuwę i gorące światła.
Send for blue Kuva and hot lights.
Mam dla nas zabawę, która wszystkiemu zaradzi.
I have a sport that will mend all.
A w korytarzu, za zasłoną, samotna, cicha dziewczynka usłyszała ich i nic nie rzekła.
And in the corridor, behind the curtain, a solitary silent girl heard them And said nothing.
A ta trójka była tak nikczemna.
Then the three were very wicked.
Jak myślisz, co oni zrobili?
For what do you think they did?
Zeszli w niziny, na ulicę, złapali trójkę biednych ostron i zabrali ze sobą do zdobionych sal.
Down into the streets they went, and they caught three poor Ostrans and bore them back to their gilded hall.
Jednego obrali niczym owoc ze skórki, udekorowali odłamkami szkła, a jego odsłonięta żuchwa szczękała, niosąc echo dookoła.
One they peeled like a fruit and decked out with glassy splinters, and his naked jaws went chitter-chatter snap, and it echoed all around.
Szkarłatne były odciski jego stóp.
Scarlet footprints he left.
Innego kończyny pozawijali, kark poskręcali i zrobili paczkę, aż poczłapał jak niezdarny, makabryczny krab z wydubanymi oczami i siorbiąc nosem.
Another's limbs they twisted and wrenched his neck, and made a bundle of him until he scuffled upsy-downsy like a horrid crab, with his sockets all empty and his stretched-out nose snuffling.
Trzeciej naciągnęli ręce i nogi.
The third they pulled thin in hand and foot.
Chodziła na patykowatych kończynach niczym pająk, a jej wnętrzności lekko zwisały.
She walked spindle-wise on long tiptoes like a spider, and her entrails hung delicately down.
Szeptała cicho, z przeciętym na pół językiem i syczała, gdy szła.
She whispered, split-tongued and hissing as she went.
Wyśmienite kostiumy zrobiliśmy, rechotało troje orokin.
Fine costumes we've made, chortled the three Orokin.
Teraz je wypróbujemy i odwiedźmy naszych przyjaciół.
Let us now try them on and visit our friends.
O, jakie będą wrzaski!
What shrieking they will be!
Och, nasze imiona będą żyły wiecznie na dworze.
Oh, our names will live forever in the court for such a prank as this.
Taki to będzie psikus. Tymczasem cicha dziewczynka przyniosła im niebieską kuwę, aby mogli przejąć te zmasakrowane ciała tylko na krótką chwilę, zanim wrócą do swoich własnych.
Now, the silent girl brought them their blue clover, so they could take on these twisted bodies for only a short time before returning to their own. They drank and slept and woke in their three horrid forms.
Napili się i poszli spać, a kiedy się obudzili, znaleźli się w trzech makabrycznych formach. Tak się wybrali po schodach na zewnątrz na miasto w noc pełną banerów, masek i dzikich harc.
Off they went down the stairs, out the door, into the city, into the night of banners and masks and wild hilarity.
Szczęku, szczęku, siorbu, siorbu, szeptu syku.
Chitter-chatter snap, scuttle buttle, whispery hispery.
Możecie sobie wyobrazić, że było mnóstwo krzyków i śmiechów.
As you can imagine, there were many screams and laughs.
Taka przebiegłość, taki pomyślunek.
Such cleverness, such wit.
Ale w wysokim pokoju wieży cicha dziewczynka patrzała na twarze trójki śpiących orokin.
But in a high room of the tower, the silent girl looked at the faces of the three sleeping Orokin.
Podeszła i otworzyła małe drzwiczki z kości słoniowej, o których wiedzieć nie powinna, i wyciągnęła flaszkę, za którą by ją zeszklono za samo choćby patrzenie.
She went and opened a little ivory door that she was not supposed to know about, and drew forth a flask that she would have been glassed for even looking at. A flask of crimson kuva, the scarlet seal upon continuity, permanent.
Flaszkę pełną czerwonej kuwy, szkarłatna pieczęć ciągłości, permanentna. I przechyliła ją w głąb trzech okrutnych gardeł.
And she tipped it down three cruel throats.
Z cichym śmiechem odeszła w podskokach, by nigdy nie powrócić.
With a little laugh, she went skating away, never to return.
Wiele krzyków rozbrzmiało tej nocy w czasie Naberusu, ale kiedy wzeszło słońce, nikt nie wydzierał się tak głośno jak trójka, która odkryła, że jest uwięziona w trzech bestialskich ciałach, jakie sama sobie zgotowała.
There were many screams that Naberus night, but when the sun came up, none screamed so loud as the three who found that they were trapped in the hideous bodies they themselves had fashioned.
Na wieki wieków.
Forever and ever.
Tak więc słuchaj uważnie, Tenno, i strzeż się, bo możesz usłyszeć, jak nadchodzą dzisiejszej nocy.
So listen carefully, Tenno, and beware, for you may hear them coming tonight. Whispery, whispery, on long stalking bones,
Szeptu, syku o tyczkowatych nogach, siorbu, siorbu o pustych oczodołach i obdarty ze skóry z posoką lejącą się na posadzkę, szczęku, szczęku.
with his eyes all empty and skinless, dripping-handed, chitter-chatter snap.
Wesołego Naberusu.
Happy Naberus!
No to tak wygląda cała historyjka, którą opowiedziała nam babcia. Można było się dowiedzieć z niej ciekawych rzeczy, między innymi na przykład to, że Ostroni istnieli od dawien dawna. Tego nie wiedziałem, myślałem, że to są pozostałości po Orokin. No i to, że Orokin to tak naprawdę to była elita, elita, śmietanka, ci, którzy byli tak naprawdę bogaci, zasobni we wszystko, nieśmiertelni, nie chorowali, a żyli pośród innych ludzi, którzy nie mieli tego. Żyli prawdopodobnie w ubóstwie i biedzie. Ciężko oczywiście powiedzieć jak bardzo, bo z tej historii to nie wynika aż tak dokładnie, ale w każdym razie no taka elita, która z siebie zrobiła praktycznie bogów. No i jeszcze ciekawa rzecz to ta niebieska kuwa. Czerwoną kuwę znamy. Jeżeli jesteś początkującym graczem, to jeszcze przed tobą cała ta historia o kuwie. A niebieska kuwa, no to wcześniej nie słyszałem, zaskoczenie, czyli kuwa, która tylko tymczasowo przynosiła do innego ciała. No cóż, to ja dziękuję za oglądanie. Wesołego czegoś tam. Cześć!